Dobra, cześć. Yy, drugi odcinek Bulliego. Teraz podram troszkę więcej. Bo. O, zasypiamy nas. Chwila, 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 ja w ogóle... Mm. Prześpię się tylko.
I know I'm a good kisser. I practiced for years on my arm. She just sucks so much.
Bo to nie ten save jest. Hmm. No właśnie. Więc to sobie darujemy i wczytamy. To było... Tak. Nie, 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 Jezus Maria. Czytać. Nie tu. Mhm. Dobra. To jest chyba nasz... Coś mi myszka w tej grze teraz ostatnio wolniej chyba zaczęła działać. Albo mi się wydaje. Już dość dawno w to nie grałem. Dobra, idziemy zrobić tą misję. Oj, oj, oj. Uch, uciekliśmy. Już by chciał od nas wyłudzić kasę, ale my się nie damy. Mhm. Nie.
I'm sure he was.
W połowie teraz jest pierwszego czerwca dzisiaj, jak to nagrywam. Dzień dziecka, w połowie czerwca dostanę Eleanor U P A, U P A, U P A. Super. Kocham to. Gra jest Boston.
Someone stole a bunch of stuff from the dorm.
Hey, Jimmy, let me show you around.
Dobra, Explore the school with Gary, czyli mamy zwiedzić szkołę z Garym.
That's Russell's locker. You know, the big ape who almost put you in the hospital.
Okej, teraz mam się nauczyć podstawowych czynności. Możemy, gdy ktoś jest dla nas zły, to możemy go uspokoić.
Come on, just leave me alone.
No tylko, że <clears throat> dużo chce kaski, no więc...
Come on, we don't have to fight.
Ile daliśmy? Dwa. Och, jeszcze da się przeżyć.
Come on, let's break into it and steal something.
Dobra, teraz się włamiemy do jego szafki. Tamtego, co żeśmy go... I tutaj trzeba w dobrym kierunku obracać myszkę, żeby się włamać.
Don't let the prefects see you break any rules. They'll hurt you.
Okej. No i coś mu zgwiznęli.
Well done.
Tam nam, jak widzicie, w prawym górnym rogu wskaźnik się zwiększył poszukiwania. Ma dwa na trzy stopnie, gdzieś dwie trzecie są. No i to są właśnie prefekci.
You just made a serious mistake.
Dobrze, z nas koledzy, tamtego gonią, my chowacze, uciekamy. Można się schować w koszu.
Do the world a favor and kill yourself!
Wtedy po prostu przeczekać.
Ha ha! What a lightweight! Idiot!
No, jesteśmy czyści, można wyjść.
What a lame!
Mm.
Hey, Jimmy, follow me.
Chwila, tak, nie pamiętam już, tu nie można włączyć napisów. Display. O, idzie. Też mi się coś wydawało. No właśnie. I mnie będzie łatwiej i wam. Nagrywam to teraz WeGame'em, nie wiem, zobaczymy jaka jakość czy co. No po prostu
Oh, man, there's that weird chick, Eunice.
nie mam miejsca.
Let's have some fun with her.
Bo jeszcze muszę z Tamilecem dokończyć Minecrafta.
I wish someone would cause some trouble.
Mam mało miejsca, więc... O, Skype. Więc nagrywam tym. A dźwięk w Audacity, bo tamtego mi się nie udało naprawić.
Hey, what's new?
It took my chocolate!
Please get it back.
Cut sleep to four point five hours a night. And you're so annoying!
Don't push me.
Dobra, teraz znajdujemy w toalecie gościa.
There he is. Show him what you're made of, Jimmy.
Pokażemy mu.
Whoa!
Humiliate.
Stupid chocolate.
Tak. I oddał nam czekoladki. I teraz możemy albo je zjeść. Znaczy nie wiem, czy zjeść.
Do that! Let a real man show you the ropes. You deserve it, bully.
A nie wiem, czy coś tu możemy, bo nie musimy jej oddawać. Ale nie pamiętam co.
You should be ashamed of yourself.
Ta muzyczka mi się podoba. Pom, pom.
Thanks! Um, wanna make out?
No i to teraz będzie... <laughs> Dlatego żałuję, że jej oddałem. Chyba można nie oddawać.
Sheesh. I'll remember this forever.
You actually kissed her.
Hi, Jimmy!
Nie domyśliłbym się.
Let's go to the caf. I'll show you who's who.
Tak. Podoba mi się to wyrażenie, wypowiedzenie who's who.
Feeding time at the zoo.
Hehe.
Okay, here's the deal. Over there we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts.
Tutaj mamy kujonów.
They look pretty harmless.
They're actually sneaky bastards. Their turf is the library.
And those are the preps. They're all money and condescending attitudes.
Yeah, massively inbred and completely brainless.
Zgaduję, że bogaci.
Very observant, Jimmy boy. Now over there are the greasers.
O!
<laughs> They think they're tough.
Or at least try to look tough.
Już mi się ta Shenmue przypomina z Dreamcasta dobrego starego.
Wouldn't advise messing with them, at least not yet.
Że tam byli tacy tylko starsi.
They hang by the auto shop. And last but not least, the jocks.
Jodą.
These guys rule the school. Definitely avoid them.
Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
Hehehe.
You'll learn. Come on, let's go.
You're here to learn, not to goof off.
Get to class.
Get to class.
Get to class. Tak, taki znaczek na radarze oznajmia, że w tym momencie trwają lekcje. Ranne klasy zaczynają się o dziewiątej. Do dziewiątej chyba do jedenastej. Nie spóźnij się, bądź w klasie przed dziewiątą trzydzieści. O, pędzimy. Ta, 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 jest, zdążyliśmy. Ach, ale wyczyn. Dobra. Chemia. Chemię akurat lubię.
What are you doing in here? Oh, right.
Trzeba wciskać tylko przyciski. W muzyce jest tak samo. Takie coś to ja mogę robić, a nie takie głupoty jak tam krojenie, czy tam biologia.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Dobra. A, S, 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 A, S, W, D, S, D, D, nie tnij się.
Fascinating, isn't it? Job. Keep paying attention.
S, S, D.
Hmm, very good.
Oj, zaliczyliśmy.
Carry on.
Tutaj nie ma stopni, tutaj jest tylko zaliczenie albo nie.
You may have a future ahead of you, young man.
No i odblokowaliśmy w takim wypadku bombę.
Ladies and gentlemen, Jimmy Hopkins.
Fajerwerki.
Hopkins comes through.
No. Możemy... Nikt nie patrzy, no to możemy... Nie, nie. Nie, nie w dziewczynę. O, mamy. No to... Oj, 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 nie w tamto.
Your move, Dillweed.
Co chcesz?
No escape from the Trick Man.
I ciachcie. I odruszyliśmy. Tylko teraz trzeba uważać, bo jesteśmy za weapon violence. O, nie wiedziałem, że to można. He. He. Oj, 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 tylko nie. Tak, włączymy kran, będziemy źli. O, zalejmy szkołę. Łahaha. Szkoda, że tak nie idzie. Dobra.
Must be stopped. You've told me all I need to.
Uuu. Dobra, nie. Idziemy na kolejną misję, teraz chyba będzie... Nie, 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 to potem. Już na początku jest taka głupia misja eskortowania. Jezus Maria, jakie to jest głupie.
Może dlatego, że tyle nie umiem, więc parę razy pewnie powtórzę.
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
I'm just trying to fit in.
By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bullworth way, boy.
Yeah, you could have fooled me.
What?
I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs.
Nonsense! That's just school spirit.
<laughs>
Hijinks. Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. You might learn something.
Fine. Can I go now, sir?
On your way.
Pięknie. Sir.
Hey, I saw you sucking up to Crabblesnitch.
What?
Ujdź.
Shut up!
Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here.
You better not... Ow!
<laughs>
No to bezczelne.
Come here, you little...
Yeah, come and get me.
My do zielonych kujonków nie należymy. Gonić. Znaczy ho.
What you gonna do?
Nie wiem, Mister Kra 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 Krakersa. <laughs> Z Fireparty przywalił, ale za daleko. O. Posuń. No. Najłatwiej kolegów. Chyba jeszcze pamiętam, jak się walczyło. Chyba pamiętam. Tutaj był taki szybkie wciskanie. W tym, żeby... Bo tak biegnę normalnie. Żeby biec jeszcze szybciej, to muszę też wciskać cały czas shift. Przynajmniej ja ten mam ustawione, bo domyślnie to nie pamiętam, co to jest. Och, znowu kolega. Ciachcie. A to bezczelne. O! Nie. Tak, tak i pięknie. <laughs> Boleng. Czy ja to się czyta? Balling, Balling, Balling chyba. Och, dwóch na raz. Jesteśmy hardkorze. To pora użyć tajnej broni. Oj, oj, czemu ja broń? O Jezu, Jezu, życie, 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 życie. Zbyt się bawię. Oj, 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 ten z tyłu, ten z tyłu, ten z tyłu, nieładny, nieładny. O, prawie trzymam. Dobra, ten pas teraz już będzie trochę łatwiej.
Dobra. I teraz trzeba podnosić. Ten do nas strzela, a my musimy podnosić. I walić w gościa cedłą.
Funny.
Co my tu mamy?
Let's get down to business.
What are you, crazy or something?
To jest piętle. To tak leci. Oj, oj. O, znikło. No. No podnieś! No czemu? Mm.
Can't reach me up here.
Ale bezczelny. O, poszedł. O, straciliśmy respekt. Bully. Czyli no, no, jakby to <laughs> przestępców. Nie wiem, tych najbardziej... Kurde, jakby to przetłumaczyć, bullies? Rozrabiaków szkolnych.
Jimmy Hopkins delivers.
No i zdobyliśmy procent. Chyba chciało ci się pić. Tak.
To a girl's locker room?
Uuu. Tam gdzieś tutaj coś znaleźliśmy. Aha, bomby śmierdzące.
There ain't nothing we can do, so cut the crap.
Muszę zademonstrować.
I'm gonna break your chain.
To działa. Oj, oj, chyba nas gonią. Oj, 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 oj. No, przecież to miało zadziałać.
Have a nice trip.
Możesz. O! Graffiti. Zniszczę cię. Gdzie jest gościu z graffiti? O! My się tu staramy.
I didn't want to do this, but you pushed me. Move, bitch.
I proszę bardzo.
Don't struggle.
Niedobry chłopaczek, niedobry. Do mamusi.
I can't
Nie można tu rozmazać. O, nie. O kurczę, mm, ach, mamy teraz zawadarowanie. Zapomniałem, że teraz jeszcze lekcja. Oj, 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 nauczyciele. Prefekci. O Jezu, już nas gonią, nawet nie zauważyłam. Ale dobre jest to, że jak już wejdziemy do klasy, to nas olewają. Już, już trudno się wcześniej spóźnialiśmy, ważne, że teraz jesteśmy. No, oj, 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 ja nie mam tam wejść. Dobra, trudno. O, o.
Are you cutting class?
E, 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 e. Ciach, na stopę. I do klasy. Widzieliście jak... Nie, English. Widzieliście jaki potworny?
Ah, hello, class.
Nie, to tyle nie zdam. Nie ma szans.
The curriculum demands that you do these vocabulary uh, assignments. Why don't you finish them here in class? That way you'll have more free time.
Puh. Dobra, na pewno melon. Aha, tu nie ma... <laughs> O, liter. Scramble. Dobra, low.
That's right!
Ile my ich mamy? Jezu. Mel?
I'm afraid that's not English.
O, nie no, nie mam pojęcia, to nie ma szans. Well, jeszcze będzie.
Good one.
Meal, ale to nie mel. Jezu, co ja piszę? Nie wiem, czy jest coś takiego.
Try again, James.
Well.
I don't think that's in the dictionary.
Mi.
Good show.
O, nawet nie wiem, co to jest. Yy. Lom.
That has to be some sort of slang, yes?
Ile ja jeszcze mam? O Jezu! Z tych jednych liter. To jest nie do wykonania. Lem.
Try again, James.
We.
I'm afraid that's too short.
Co? Za krótkie. Wim.
Try again, James.
O. Mol. Nie, no to.
Try again, James.
Nie, nie mam szans, tego nie znam. O, mol.
Well done.
Ile jeszcze? Wszystkie. Lem.
Try again, James.
Mel. Może imię? Nie.
Try again, James.
Wall.
Try again, James.
Mm. Mi się wydaje, że litery są inne. Le.
Try again, James.
Lel.
Try again, James.
Mol. Y. Aha, to już było. Mm. Nie, to nie wiem. Wol.
Try again, James.
Elo. <laughs> Ja nie tak.
Try again, James.
Nie, dobra, nie mam pojęcia. Cztery i to i tak sukces.
Come on, James, just apply yourself a little harder.
Najgorsze jest to, że tu się nie można uczyć. <sighs> Nie mam jak stać. Przeszedł, przeszedł. Szybko, szybko, zanim jakiś popatrzy. Dobra, włamanie. O, jakąś turpkę zdobyliśmy. Teraz szybko do kosza. A dobra, samo opadnie, szybko. To na misję. Teraz będzie taka fajna misja. Przynajmniej moim zdaniem. Po tej misji już skończę, bo o ile dobrze <laughs> pamiętam, to po tej właśnie kolejna to jest z tym Ona ma, a to tak dzisiaj na przymus kręcę, bo już dawno nic nie wrzuciłem. To, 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 to. Zobaczymy, jak się spisuje nowy program. To zagrajmy. Start. Mhm. Slingshot.
So that's a good idea, right?
Yeah, okay, all right, sure, I'll do it.
Pu. Slingshot. A nie slingshot.
Hey man, what's going on?
Not much.
Dobra, pu.
I was just telling Petey here about my idea to take over the school. I mean, my plan for us to take over the school.
To take over the school.
What plan?
Don't worry, Jimmy.
Nie martw się, Jimmy.
It's just a little something I came up with. It's sink or swim, my friend. And if you're good at swimming, you gotta let the losers drown. Why don't you guys leave the thinking up to me?
What?
What? What, what the?
<laughs> What, what?
Can't you say anything else? <laughs> You know what, Petey?
Can't you say anything else?
You were right. Jimmy is pretty dumb.
What'd you say about me?
<laughs>
Whoa, nothing, no, no, no. All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many schools, that's all. <laughs>
Relax, James. All he said was that you must be dumb.
Dobra.
Or maybe you're all messed up because you came from a broken home.
What'd you say about me, dwarf?
Come on, dude.
<laughs> Chill.
Chill.
No, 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 no. Gary's taking everything out of context, man.
Chill out.
Whoa, whoa, whoa. Don't lie, Petey.
<laughs>
Don't you lie. Because you know what happens to liars?
Nie kłam, Petey.
No, no, I'm not lying.
<laughs> Nie kłamię.
We kick them in the balls!
O!
<laughs> Come on, Jimmy, let's go see how good you are with this new slingshot I heard you had. Don't worry, friend. Nothing escapes my notice.
<laughs>
I hear everything. You and me, we can do things.
To nie słysz za dużo. Tamten biedaczek. Dobra, jedziemy.
Hey, Hopkins, you psychotic gimp. This way.
Ja już żałuję, że nie mogę pobić.
Anything going on?
Żeby po nazwisku mi nie zniosę tego. Wow, wow, wow. Wyprzedziłem cię. Haha. Kto pierwszy przy znaczniku? Bom, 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 haha, będę pierwszy, wyprzedziłem. Dobra, no i teraz wypróbujemy ją.
Hey, see if you can knock out the window.
That bus. I want to see your long-range skill.
Mamy wybić okna. Oczywiście czym dłużej przytrzymamy, tam się wskaźnik ładuje, tym mocniejszy strzał.
You do have some talent.
A tak to można też szybko walnąć.
Come on, let's go to the football field.
No nie. Teraz.
Not too bad.
Te rubber band. Co ja tu idę? Zawsze się zapominam i wchodzę do autobusu. A my to mamy iść tam. Chyba do woźnego, czy kogoś takiego. W tym stylu. Gdzie nam Gary zwiał? Yy.
What's your tail like?
Yy. Chyba miał stronę, chyba tak. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, jeszcze nas będziesz gonił. Nie, no muzyka w tej grze jest świetna, moim zdaniem. Taka, dobre klimaty. Pam, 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 pam.
Go hide in that tree.
A, jeszcze w, z lekcji, poza muzyką, chemią, to mi się podoba mm, W F.
I'm gonna take a seat on
Tam się uczymy nowych, nowych technik walki. Pam. A, można się wspiąć na drzewo. Raz. Trochę Assassina Creed'a. Można się obrócić. Zle-, ten. No, pół. Zlecieć, obrócić się, no albo usiąść na gałęzi. Co też zrobimy. No i teraz będzie najfajniejsze. Da! O, czemu nie trafiło? O, padłeś. Powstań, Powerade. Bo Fika nas chyba nie widzi. No, chybiliśmy. I zaliczyliśmy. Respekt kujonów plus pięć. Co mnie zbytnio nie cieszy.
There we go. Done.
Tutaj możemy strzałkami sobie Save Algae to chyba było to. Teraz mamy dwie dostępne. No, spacją zeskoczymy. Można w piłkę, można w piłkę. O, tak. Ale ja chciałem nogą. O, no nie. O, tak. Tak, tak, tak. A można kopnąć? Ale tak na strzał? Hmm, chyba nie. Szkoda. Dobra, lecimy.
Yy, czemu to jest piłka do nogi, jak to jest do rugby? Dobra. Cioch. Mm, już ty mi będziesz przeszkadzał. Już cię chyba dość zlałem, nie? Czekaj, to nie ten. To nie ten. No. No. Ty. No. O, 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 było. Mm. O właśnie, ciach. Jeszcze cię. I lecimy. O nie! Ludzie. O, tak. Teraz polecimy. No, no, minąłem się. Tak. Yy, gol! Dobra. Ja idziemy jeszcze tylko zapisać grę. Po drodze może na kogoś napadniemy. Pójdziemy spać. No i na dzisiaj koniec. Tak króciutki odcinek. To to tom, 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 tom.
Jesus, those nerds really friggin'
Excuse me, but I know who did it. That shirt. I wish I could go to school.
I just don't understand.
Dobra, zapiszemy. Oczywiście na tym. Dobrze, dobrze. Ile mam teraz procent? Będzie przeszło jeden. Ło, dwa dwadzieścia. Zaszaleliśmy. Dobra. A i spać. Ja równie dobrze mógłbym najpierw iść spać, ale dobra. Brrr. Zapiszemy jeszcze raz, bo już chcę mieć następnym razem dzień. Tak, tak. No i dobra, to na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Ekstra gracz.